Ta drobna inscenizacja, którą teraz możecie sobie oglądać na ekranie i mogliście zobaczyć również przed chwilą, pokazuje event, który nazywa się Ziemia się trzęsie. Czy jakoś tak. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. Jak możecie teraz zauważyć, nasza wioska ma się całkiem dobrze, ale niestety na ten event, który przed chwilą e, mogliście zobaczyć, nie jest gotowa. Jeżeli trolle przyjdą, no to po prostu jest koniec, kaplica. A my, mając już dostęp do żelaza, bo tak, dostęp do żelaza mamy, możemy w końcu przystąpić do działania i zrobić coś, co przygotuje nas na atak trolli. Musimy urosnąć w siłę. I tym samym przechodzimy do właściwej części odcinka. Cześć, siemanko, ja jestem Feerio, a przed wami kolejny odcinek z serii Valheim na modach. Tak jest, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ogarniamy sobie Valheima na modzikach, ponieważ no, wiecie, jakieś tam lekkie urozmaicenie sam dla siebie również chcę mieć, bo bez modów Valheima przechodziłem chyba już mm, ze dwa razy. A teraz tak, siedząc na tej pięknej ławeczce, pokażę wam, jaki jest w ogóle zamysł na całą tę przebudowę, na całą tę fortyfikację, bo głównie o to w tym odcinku będzie chodzić, więc zapraszam was na mały tour po wiosce. Ci, którzy śledzą serię od samego początku, mogą wiedzieć, w jakim małym domeczku drewnianym tutaj nasz wiking sobie urzęduje. Wygląda on właśnie tak, jak każda drewniana konstrukcja jest wyjątkowo problematyczny, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju uszkodzenia. I w zasadzie wszystko, co możecie tutaj zauważyć, z tego drewna właśnie jest zrobione. A my aktualnie jesteśmy w stanie przetwarzać już kamień, wykonywać sobie różne elementy z żelaza, nie tylko ekwipunek, ale oczywiście też elementy ozdobne, elementy budowli i tym podobne. I z racji tego, że ten kawałek terenu, który my aktualnie nazywamy domem, jest średnio bezpieczny, jeżeli chodzi o przyszłe eventy, które mogą nas tutaj spotkać. Ten z trollem był oczywiście jednym z wielu, który może się tutaj wydarzyć, ale no te właśnie będą, od teraz właśnie te eventy będą coraz bardziej niebezpieczne. W związku z czym będziemy chcieli w tym momencie doprowadzić nasze miejsce, w którym sobie żyjemy, do takiego etapu, w którym troszeczkę mniej będziemy musieli się przejmować całym tym syfem związanym z jakimiś trollami, surtlingami i innymi dziwactwami, które będą chciały nas tutaj zniszczyć. Nie ma co więcej się rozdrabniać. Wydaje mi się, że taki wstęp jest wystarczający, żebyście wiedzieli, skąd taka, a nie inna decyzja, a to, co widzicie tam przed nami, to być może będzie nasz przyszły dom. W tym miejscu wydaje mi się, że No nie wiem, po prostu nic mi się nie wydaje, jeżeli chodzi o to miejsce. No nie widzę tego. Trzeba by tu kopać dziury, robić jakieś rowy, żeby te trolle tutaj nie dały rady wejść. Natomiast jeżeli chodzi o tamtą wyspę, wydaje mi się, że to jest wręcz idealne, żeby tam postawić kuźnię, bo właśnie o to chodzi. Będziemy budować kuźnię, w której będziemy mogli kraftować najlepsze rzeczy. I nie mówię już tylko o tym, co mamy aktualnie dostępne, ale chciałbym to zrobić w taki sposób. E, tak, miałem wyzerowane tutaj rzeczy i dopiero teraz jakby się odnawiałem. Długa historia, nieważne. E, receptury się zapomniały, także <laughs> taka sytuacja. E, więc chcemy tę oto kuźnię zmienić w coś, co pozwoli nam później modernizować ją w taki sposób, żebyśmy mogli tam kraftować coraz to lepsze i lepsze rzeczy. Bo jak możecie zauważyć, nasz wspaniały wiking aktualnie ma już na sobie cały set z żelaza. E, pelerynkę ma taką, jak była wcześniej, ale mamy cały set z żelaza. Ile mogłem zrobić, to zrobiłem sobie z żelaza również tutaj, jeżeli chodzi o ekwipunek. Kilof też jest, kilof też jest. E, I żelastwa mamy tyle. Niestety, nie wiem dlaczego, ale tych materiałów było całkiem sporo nagrane. Może powiem wam szczerze też, że to i lepiej, że to się coś tam popsuło, bo byście mieli kolejne trzy filmy z tego, jak ja chodzę po bagnach i żelazo zbieram, a nie o to w tym chodzi. Mm. Więc żelaza udało się trochę nafarmić. Trafiłem na dwa, albo już nawet nie pamiętam, dwa czy trzy lochy, które były tak strasznie duże, że tam spędziłem chyba no ze trzy dni. Chodziłem w kółko w tej z powrotem. No i stąd mamy sprzęcik. Niestety w tamtych materiałach, o których przed chwilą mówiłem, nie nagrał się mój komentarz. Nie wiem dlaczego, bo wszystko nagrywa się naraz, na jednym programie i nic nie zmieniałem w ustawieniach, a tu nagle po prostu nie ma komentarza, więc tamte filmy poszły, poszły w kubeł tak jak były. Udało mi się też znaleźć rzepę, czyli to, czego potrzebowaliśmy i od razu ją podniesiemy. No i co? Może dlatego, że marchewki też nie znam. Wiecie co? Teraz to ja już nie wiem. Ale tak, bo potrzebujemy, potrzebujemy tego do zrobienia ulepszenia tego warsztatu. Ja sobie to później ogarnę, już nie będziemy tracić czasu naprawdę, bo dzisiaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyśmy ogarnęli sobie naszą miejscóweczkę, żebyśmy zrobili przebudowę tej bazy w taki sposób, aby była ona nie do zdobycia. To będzie po prostu wielki fort zbudowany wokół gigantycznej kuźni, która będzie gdzieś tam na tej małej wyspie się rozpościerać po prostu. Większość krajobrazu zajmie nam ten właśnie budynek, który będzie służył za kuźnię, za miejsce do enchantowania i tym podobne. Do tego dostawimy sobie jeszcze fort i dostawimy nasz budynek i później będziemy rozbudowywać to jeszcze dalej, najprawdopodobniej o w najbliższym czasie.
Eee, Jezu, jak to nazwać? O jakąś taką salę biesiadną po prostu, gdzie będziemy mieli kupę żarcia i tam będzie się wszystko na tej wyspie całe życie toczyć. Skąd taka, a nie inna decyzja? No stąd, że ta wyspa jest otoczona oczywiście wodą i mniej fortyfikacji będziemy musieli ogarniać. Trolle są duże. Zazwyczaj robi się tak, że kopie się po prostu dziurę w koło i robi się taki... Ale mam dziury w głowie. Co się robi? Jezu, ale mnie zamuliło, aż musiałem to sprawdzić. Fosa! Fosę się robi wokół murów. No i te trolle tam wpadają i tam sobie umierają. Ja szczerze mówiąc bardzo bym chciał uniknąć robienia fosy, bo trochę to jest czasochłonne. W związku z czym ta wyspa, która jest tam przed nami, jest miejscem po prostu idealnym. Idealnym. Wystarczy odciąć się tutaj kawałek i powinniśmy być w stanie jakoś, jako tako się obronić, żeby te trolle nam tutaj nie chodziły. Chociaż cały czas się zastanawiam, czy to na pewno jest dobry pomysł. Czy te trolle przypadkiem nie wlezą do tej wody tak czy inaczej. I czy jakoś tej naszej obrony nie przełamią, wiecie? Hm. Dobra, zanim zaczniemy budowę, to, to i tak się jeszcze... Yy, to i tak się jeszcze nad tym zastanowię i może jednak zostaniemy tutaj. No zobaczymy. Tutaj mamy już przygotowany wózek na materiały i zaraz zabiorę was jeszcze w jeszcze jedno miejsce, żebyście wiedzieli, skąd te materiały są, żeby nie było żadnych wątpliwości, tylko ja muszę się jakoś najeść i schować tę rzepę. I widzimy się już na miejscu. Więc jakbyście się zastanawiali, to kilka ostatnich nocy spędziłem patrząc sobie w przestrzeń, patrząc w dal przy tym pięknym ognisku. Tak właśnie, to jest farma kilku kluczowych surowców, które będą nam potrzebne podczas tej budowy, czyli drewna i kamienia. Cała reszta jest jakby bonusowa i nie bardzo jej potrzebujemy aktualnie do niczego, poza jakimiś tam świeczkami i różnymi innymi pierdołami. To jest farma kamienia. Już kiedyś wam o tym mówiłem przy okazji tutaj wydobywania naszej miedzi, bo całkiem blisko naszej bazy ta farma się znajduje. O tym za dużo opowiadał nie będę. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób taką farmę wykonać, to gdzieś na moim kanale jest taki film. Możecie go sobie w łatwy sposób gdzieś tam odnaleźć. Polecam, fajna rzecz. Wiecie co? Podkusiła mnie jednak ta wyspa i pójdziemy tam, zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się tutaj mm, później przenosić nigdzie, że to zadziała tak, jakbym tego chciał. Wózek oczywiście załadowany tym, co trzeba. Ale nie wiem, czy nie jest troszeczkę przeładowany. Bo widać, że mamy lekki problem, żeby go sobie dociągnąć tam, gdzie byśmy chcieli. O właśnie, tu się zablokował. I żeby nam gdzieś się nie rozpadł, bo nie będzie mi się chciało tego zbierać. W sensie, no wiecie, będę musiał, to będę musiał. Ale wolałbym nie.
Dawaj, chłopie, ciągnij wóz. No i dał radę. <clears throat> Dobra, młotek mamy. Motykę mamy. To są dwa najważniejsze materiały, z jakich będziemy tu korzystać dzisiaj. W sensie dwa najważniejsze narzędzia, z jakich będziemy tu dzisiaj korzystać. Tam już mamy komitet powitalny. Fajnie, fajnie to wygląda. Jest delikatnie krzywo, ale to nic nie szkodzi. Może połączymy sobie tą kuźnię z jakimś, kurczę, nie wiem, z jakąś latarnią morską, z jakimś takim, z jakąś taką wieżą bardziej magiczną może. Coś, coś w ten deseń, wiecie? I ona będzie sobie stała tutaj na samym skraju, będzie połączona z portem. Dobra, zajmijmy się nimi tutaj. Dobra, jednak zostaniemy przy pierwotnym pomyśle, czyli tutaj na samym skraju, na samym skraju tego pięknego cypelka zrobimy sobie naszą kuźnię, która będzie centrum naszej wioski. Po prostu gigantyczna kuźnia, która będzie z czasem się po prostu rozwijać o coraz to kolejne materiały i możliwości w ogóle pracy z innymi materiałami będziemy ją przetapiać. Ale teraz ta część pracy nieco bardziej mozolnej. Na szczęście kilof mamy żelazny już, trzeba troszeczkę tu wyczyścić. Troszeczkę wyczyścimy. Postawię sobie tutaj pierwsze fundamenty i zobaczymy, na ile w ogóle możemy sobie tu pozwolić, jeżeli chodzi o wielkość. A chciałbym, żeby ta kuźnia była no wielka. I wszerz, i wzdłuż, i na wysokość. Akurat kamienia troszeczkę się przyda. I teraz tak. Na pewno nie może być parzysta liczba bloków. My będziemy chcieli robić to z... Już wam mówię z czego. Ciężka budowla. Z tego będziemy chcieli robić fundament. I na pewno musimy mieć liczbę bloków nieparzystą. Z racji tego, że chcemy mieć ich dużo, to myślałem raczej o siódemce. Więc siedem poszłoby w tą stronę. Załóżmy, że tak by było. I w taki oto sposób, moi drodzy, prezentowałby się fundament naszej wielkiej kuźni, czyli serca całej naszej wioski, którą tutaj sobie teraz tak naprawdę dopiero zaczynamy tworzyć. Bo to, co tam było, to... To oczywiście była baza tylko przejściowa i próbowaliśmy bardzo szybko zraszować do tego żelaza, co tak średnio się udało, ale no, jest jak jest. Więc tak to wygląda. Prawdopodobnie w trakcie tej rozbudowy to jeszcze troszeczkę się rozrośnie.
No bo mówię, chciałbym na pewno, żeby zmieściły się tutaj piece wszystkie w środku, włącznie z mielerzami. Chciałbym też, żebyśmy później, na późniejszym etapie mieli tutaj piece i wszystkie stanowiska potrzebne do przetwarzania materiałów, które będziemy w stanie znaleźć na równinach, czyli czarny metal i co tam było jeszcze? Flax po, po angielsku? Jak po polsku jest flax? No nie wiem, znowu mam dziurę w głowie. Nieważne, ale tak czy inaczej chciałbym, żeby to wszystko, wszystko się tutaj pomieściło, włącznie z naszym nowym stanowiskiem do enchantingu, które jeszcze tak naprawdę nie wiem, gdzie się zmieści. Takie mam dwa pomysły. Albo wysunąć tutaj taką wieżę, wysunąć ją trochę tam w głąb tego oceanu, tak delikatnie, zrobić taki, takie podwyższenie i, i tam zrobić taką przestrzeń do itemków magicznych, a na górze na przykład latarnię taką morską z ogniskiem, rozpalić tam to wielkie ognisko, albo zrobić piwnicę i bardziej pójść w stronę takiego lochu. Więc tak, to jest fundament, nad którym będziemy teraz pracować. I, i tak to będzie wyglądało, że postaram się jakoś tam wam puścić to. Postaram się jakoś tam wam puścić to w formie takiego małego timelapsa, gdzie będziemy tutaj wrzucali tak, gdzie się będę wtrącał raz na jakiś czas, może tak. Najchętniej zrobiłbym to w formie timelapsa z kamery z góry, ale niestety, ale niestety nie mam pomysłu, jak to zrobić. Jeżeli ktoś z was wie, jak taki timelapse wykonać, jeżeli ktoś z was ma jakiś pomysł inny niż logowanie się inną postacią na innym komputerze i odpalanie tam nagrywania, no to bardzo chętnie, bardzo chętnie wysłucham. Także ja kontynuuję tutaj budowanie i prawdopodobnie wrócę do was, jak będziemy mieli już jakiś taki wstępny zarys, gdzie, co i jak, ale jeszcze bez dachu. Jakbyście byli ciekawi, to aktualnie to wszystko, co do tej pory było robione, to już jest ponad godzina czasu nagrywania. Także jeżeli ktoś będzie się zastanawiał, dlaczego te odcinki tak długo, to po pierwsze mało mam czasu w życiu ogólnie i te odcinki będą się pojawiały raczej raz na dwa tygodnie. A dwa, że jeżeli chodzi o takie odcineczki z budowania, no to właśnie tak to wygląda. Jeden fundament, trochę zbierania materiałów i tylko z wioski tak naprawdę, nie musiałem nigdzie łazić i, i się martwić o to. I minęła już godzina, godzina szczeliła, więc lecimy dalej z naszą wspaniałą konstrukcją. Zapraszam was na ten króciutki seans.
No niestety. Przerwa na naprawę narzędzia się nie udała. A, bo nie ma dachu. Ale zobaczcie, co tutaj się stworzyło. Mamy takie ściany z filarów. Tutaj wcześniej były ściany z drewna, tak jak z tej strony możecie zauważyć, ale chwilowo się ich pozbywam, bo prościej jest nie budować po prostu, kiedy ich nie ma. I taki jest właśnie zamysł, że przechodzimy z epoki po prostu drewnianej na epokę kamienną i żelazną, więc więcej tych budynków, to znaczy więcej elementów chciałbym, żeby było jednak z kamienia niż z drewna. A drewno ma pełnić taką funkcję jedynie ozdobną, wiecie? I teraz spróbujemy sobie tutaj wstawić te kamulce. Zobaczymy, jak one będą się snapować. Będą się tak snapować, tak? I czy to mi pozwoli otoczyć cały budynek kamieniem? Powiedzcie mi. Chociaż czy nie wyglądałoby lepiej, gdyby tu była mniejsza cegła taka? Hmm. Może wyglądałoby lepiej, gdyby tutaj była taka cegła delikatnie mniejsza? Coś takiego, tylko że z dwóch stron. Tu i tu. Tu i tu. I jak ze stabilnością w ogóle stoimy? Tu mamy na zielono. To znaczy, że jest mocno średnio. Nie wiem, czemu nie jest to niebieskie, skoro dotyka ziemi i jest giga stabilne. I już pierwszy element jest po prostu na zielono. No ale dobra. W każdym bądź razie mamy jeszcze zielone i skorzystamy sobie z tego oczywiście. Nasze super jumpy. Tu się połączymy, już nie mamy dostępu do kamienia. Kurczę. Wszedłem sobie teraz właśnie do portalu, żeby uderzyć do, do naszej farmy kamienia i już tak patrzcie, jak to fajnie wygląda z oddali. Już coś tam się rysuje, już coś na horyzoncie zaczyna tam majaczyć. Dobra, idziemy, let's go, bo nie ma czasu, trzeba, trzeba budować. Nie ma czasu na pierdoły. Idziemy. Moi drodzy, przed wami, przed wami oto gotowe fundamenty po prostu i część ścian, dachu jeszcze nie ma, nic jeszcze nie ma, ale mniej więcej możecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało, w którym kierunku ta moja wizja artystyczna zmierza, jeżeli chodzi o to, o to serce tak naprawdę naszej wioski, bo to będzie kuźnia. To, tak jak już wcześniej mówiłem, będzie kuźnia i wokół niej będziemy budowali całą resztę. Ja w tym momencie jestem, można powiedzieć, głosem zza kamery, bo już dużo, dużo dalej cały ten budynek jakby jest, ale oszczędzę wam tego po prostu, bo naprawdę w całości zajęło to już te, tylko ta część, którą teraz widzieliście, to jest sześćdziesiąt gigabajtów miejsca na dysku, gdzie ja poza kamerą jeszcze troszeczkę pobudowałem, bo już wiedziałem, jak po prostu czasochłonne to będzie i w sumie mamy chyba ze cztery i pół godziny budowania, latania po materiały i ponownego budowania. Także zapraszam was na krótki, malutki tour po tym, co udało się do tej pory stworzyć i w trakcie tego jeszcze troszeczkę sobie pogadamy na temat dalszej rozbudowy tej wioski, bo oczywiście ona będzie, ale o tym za momencik. I proszę bardzo, moi drodzy, to są efekty, tak jak już wcześniej wspomniałem, około cztery i pół godziny grania całkowitego, grania i budowania. I tak mniej więcej to wygląda, tak to sobie wymyśliłem. Początkowo ta kuźnia oczywiście miała mieć dach, miała być całkowicie zabudowana, ale troszeczkę mi się nie podobało, jak zaczęło to wychodzić. Było to takie trochę toporne i wyglądało bardziej jak kościół niż jak kuźnia. A teraz, jak możecie zobaczyć, wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Tak jak mówiłem, tutaj na końcu zrobiliśmy sobie taką ala latarnię morską, gdzie ognisko sobie płonie, prawda? Co też nie było takie proste, bo trochę z tą podłogą się namęczyłem. Tuż obok mamy mały drewniany porcik, a całość budynku jest otwarta. Jeszcze za momencik przejdziemy się po tym, żebyście zobaczyli, jak to wygląda od środka. I w zasadzie zrobimy to od razu, więc proszę bardzo. Oczywiście dekoracji tutaj jeszcze nie ma, to trzeba będzie gdzieś tam dodać. Na razie mamy taki core budynku, on już jest gotowy w zasadzie, tylko niewykończony, nie ma tutaj mebli. Wchodząc do środka, proszę bardzo, zamkniemy sobie drzwi. Wchodzimy do środka po takich fajnych schodach, tutaj mamy takie fajne łuki i środkiem oczywiście mamy te ogniska, które mogliście już wcześniej w trakcie budowy zauważyć. I przechodzimy sobie tutaj, tutaj, tutaj i w tym miejscu będzie nasza przestrzeń warsztatowa i przestrzeń tutaj po bokach przynajmniej, tak sobie tu wymyśliłem, że tu będą nasze skrzynie i z tej, i z tej strony. Skrzynie do składowania, a tutaj cała przestrzeń robocza. Jedno stanowisko już tu przesunąłem, ale one są takie porozrzucane jeszcze wszędzie, no bo, bo na cele budowlane, prawda? Żebyśmy mieli zasięg tych stanowisk tutaj, żeby można było wszędzie budować z każdej strony. Jak wcześniej wspomniałem, mamy otwartą konstrukcję. To znaczy, że z każdej strony można sobie wejść. Niestety tutaj szarły się spawnują i czasem potrafią tu wejść i troszeczkę sam się tu naprzykrzają, ale zazwyczaj wchodzą w ogniska i same tu umierają. Na tej samej zasadzie, co tam mamy tą farmę kamienia.
Z tej strony natomiast schodzimy sobie tutaj prosto na nabrzeże. Mamy tutaj port pięknie wysunięty. Tu jest kamień, więc ciężko będzie statkiem tu podpłynąć, ale tu oczywiście jest przemyślane, żeby statek wpłynął. Jeden, przynajmniej na razie. <clears throat> I oczywiście rybki będzie można se stąd też połowić. Jakoś tak fajnie się złożyło, że to tak pasuje do siebie wszystko. Tak, no inaczej bym tego nie widział. Z drugiej strony port raczej by był trochę problematyczny. Jakby źle mi się to widziało po prostu. Może tak, z tej strony wygląda mi to tak spójnie. Z tamtej strony byłoby tak trochę, no, dziwnie. I tu oczywiście na górę możemy sobie jeszcze wejść, żeby podrzucić drewienko do ogniska. Pyk, pyk, pyk. Tu możemy sobie wejść i się schronić. W razie czego jakby coś brzydkiego się tu działo. I tutaj mamy taki nasz daszek. Daszek podwójny, żeby te ogniska, on tutaj widzicie taki, można powiedzieć, jak to ktoś w komentarzach pisał, świetlik. Jest zrobiony i ten dym gdzieś tam sobie wylatuje na zewnątrz, a przynajmniej my się tam jakby nie dusimy. Nie gromadzi się on, przynajmniej ja nie zauważyłem, żeby się gromadził. Raczej tędy wylatuje, więc to pełni swoją funkcję. Z tej strony po bokach planuję zrobić piece, na razie chyba tylko dwa piece hutnicze. Z drugiej strony gdzieś wciśniemy mielerz, albo mielerze damy sobie jeszcze na zewnątrz przy porcie, żeby też jakoś to sobie poozdabiać. No i powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o samą kuźnię, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o budowanie. Tu sobie odpalimy, bo nam zaraz szarły będą nas denerwować. Więc jeżeli chodzi o samą kuźnię, no to mamy już po robocie. Zostało tylko troszeczkę to umeblować, czym się właśnie zajmiemy. Tylko zniszczymy szarły. Jak już wcześniej wspominałem, zbudowanie tego wszystkiego trwa strasznie, strasznie dużo czasu i mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe mojej decyzji, którą podjąłem, już nie mówię, że teraz, ale już poprzedniego, poprzedniego dnia, bo to jest już drugi dzień, drugi dzień, kiedy to nagrywam, a mianowicie chodzi o to, że nie będę wam pokazywał całego procesu budowy, po prostu za momencik zobaczycie całość, jak już jest gotowa i tylko wejść i, i po prostu grać, bo to jest zbyt czasochłonne. Strasznie dużo miejsca na dysku zajmują te materiały, gdzie ja chodzę tutaj w kółko, stawiam klocki, burzę klocki, stawiam klocki, burzę klocki, bo wiadomo, w trakcie rozgrywki, w trakcie budowy ta koncepcja czasem się zmienia, czasem coś dodacie, czasem coś odejmiecie. I to jest taki proces, to po prostu jest proces, który trwa dość długo, przynajmniej też u mnie, gdzie no ja te materiały staram się sam zbierać, a i tak jakby nie zrozumcie mnie źle, ja też to nie jest tak, że chodzę z kilofem tu w koło i to zbieram te, te kamienie i drewno, bo mamy tą farmę, którą wam wcześniej pokazywałem i tam wystarczy se chwilę poawczyć, zebrać przedmioty zanim się zdespawnują i, po prostu no, wrócić tu portalem i tam sobie już normalnie, normalnie sobie budować, tak? Kilka takich kursów tylko trzeba zrobić i materiały są uzupełnione, ale chodzi o to, że ten proces w ogóle zajmuje dużo czasu. Ja siedzę, zmużdżam się nad tym, chcę, żeby to wyglądało jak najlepiej. Tu jeszcze będą jakieś dekoracje w ogóle, jakieś lampki, żaróweczki i tak jak wcześniej wspominałem, to jest serce naszej bazy. Wokół tego wszystko będzie się kręcić, włącznie z budowlami. Tak jak widzicie, port jest już przyczepiony i na tę chwilę chcę zrobić jeszcze taki longhouse, po prostu taki wikiński longhouse, który będzie jednocześnie pełnił funkcję karczmy. Na początku myślałem, żeby zrobić ją osobno gdzieś tutaj, żeby jakoś fajnie sobie zabudować tą przestrzeń. Może tak się stanie w przyszłości, jak będziemy mieli trochę lepsze materiały i ja będę miał wenę na budowę, bo teraz po prostu ta wena już jest zaspokojona, ja jestem zaspokojony już totalnie, już ta wena twórcza tak mnie rozpierała teraz i jak sobie to pobudowałem, to troszeczkę mój zapał został ostudzony i ja sobie tutaj ten longhouse wybuduję, porobimy sobie ścieżki, zrobimy to, czego brakuje i będziemy robić teścik, będziemy robić teścik, czy faktycznie jesteśmy już odporni na ataki trolla. Wydaje mi się, że nie do końca, ale <laughs> no to czas pokaże. Także dajcie mi chwilę, czyli prawdopodobnie jakieś sześć do ośmiu godzin w realnym życiu, żeby ogarnąć całą resztę, udekorować, więc widzimy się za chwilę. A w tym czasie, mój drogi kolego, zostaw suba, lajka i komentarz na zachętę. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Całość zajęła chyba z osiem, jak nie dziesięć godzin i efekty możecie teraz podziwiać na ekranie. Mamy kuźnię, mamy też domek, który teraz możecie zobaczyć z nieco innej perspektywy. W środku oczywiście przestrzeń do planowania przygód, łóżko i enchanting. I serce naszej bazy, czyli kuźnia. Kuźnia, w której mamy dosłownie wszystko. Po lewej piece, po prawej jedzenie, a na samym środku kuźnia. Jak sama nazwa wskazuje, kuźnia i storage. Po prawej udało się zmieścić miejsce do przyrządzania jedzenia. Po lewej mamy port z mielerzami. Mała przestrzeń na jakieś tam ustrojstwo do niszczenia przedmiotów. I to byłoby na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co o tym myślicie gdzieś tam w komentarzu. Rzućcie łapkę w górę, zostawcie lajka, suba i w ogóle wszystko. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć.